Cześć, witam was serdecznie. Chciałem wam coś ciekawego pokazać. Tutaj mam taką bardzo zanieczyszczoną facelię i w zasadzie to już jest pierwszy odsiew. To wyleciało tędy. To trochę czystsze było. No ale powiedzmy, że wyglądało to podobnie. Teraz wygląda to tak. Trochę mamy różnicę, co? Nie jest to 100% czyste, ale w ogóle wizualnie nie ma porównania. No widzicie, trafia się coś trochę takiego. No ale to, żeby to 100% oczyścić, to nie taki sprzęt. I tak dobrze idzie, nie spodziewałem się tego, że to tak ładnie oczyści. Bo ja to chciałem sprzedać nieczyszczone, nie? Niech potrącą, niech ten. Bo tutaj miałem taką facelię, która na takiej nowej dzierżawie była i było bardzo, ale to bardzo zakwaszone pole i dużo włośnicy właśnie, jak tutaj widać, wyszło. Teraz już te pole jest trochę bardziej ogarnięte, więc nie. Więc już tego nie będzie raczej. Zmieniłem koncepcję trochę, bo to za wolno szło. <clears throat> Pozamieniałem trochę sita i no wraz trzeba to będzie na dwa razy zrobić. Teraz sobie tędy taki najlepszy sort, a to jeszcze raz trzeba będzie przerzucić przez wialnię. I tutaj idzie, to jeszcze raz będzie przewiane, chociaż tu jest niewiele facelii. Jest bardzo dużo włośnicy i innych wynalazków. Tak. No i tutaj też odchodzi taki syf. Tutaj to już praktycznie facelii nie widać. To zdarza się, no bo to wiadomo. I taki syf. Zastosowałem taki mały dławik, żeby za szybko nie podawało. No takie coś po świetlówce. Tutaj do środka wrzuciłem trochę facelii, żeby sobie na dnie leżało.
I puszczam to, żeby powoli szło, ponieważ blacha perforowana słabo przepuszcza i by bardzo dużo tędy wylatywało facelii. Wyganiałoby do tyłu. No, trafiają się nasiona facelii, ale sporadycznie. Jest to sporadyczne, dlatego że <clears throat> leci bardzo wolno. Tak się zastanawiam, czy tego też jeszcze raz nie przepuścić.